Są rzeczy w życiu, które warto i są rzeczy, które się opłaca. I nie zawsze to, co warto, się opłaca. Nie zawsze to, co się opłaca, warto. A więc nie opłaca się kupić samochodu za 100 tysięcy, którego utrzymanie kosztuje 5 tysięcy rocznie i jest wykorzystywany przez jeden miesiąc i traci na wartości. Ale warto. Wiecie dlaczego? Bo spełnione marzenia nie mają ceny. Bo to dopiero się rozumie, jak się ma 80 lat i się mówi do wnuków: dziadek zawsze marzył o kamperze. I co, dziadku? Babcia nie pozwoliła. I nigdy bym go nie kupił, gdyby moja żona powiedziała zupełnie inne zdanie. Typu, tobie się chyba w głowie poprzewracało, ty chyba nie masz co z pieniędzmi robić, ty kupisz sobie grata, który będzie stał pod domem, to bym go nie kupił. Tak ważne jest to, kto nas otacza i kto czasami nas popchnie i powie, zrób.